Żenić z Julianem, bo inaczej nie byłoby cię tutaj.
50 zł u Lucyny po raz, mam 100. 100 po raz pierwszy.
Przebijam.
Jest 150, tak?
150.
Dobrze, 150. 150 po raz pierwszy. 150 zł po raz drugi.
Nie.
150 zł po raz trzeci. 150. No, zdaje się, że Lucyna ma większe szanse zdecydowanie. 50 podaję.
Słucham.
Iwona Cygan, 17-letnia uczennica liceum. Razem z rodzicami i dwiema siostrami mieszka w Szczucinie koło Tarnowa. Sympatyczna, spokojna, nie sprawiająca kłopotów wychowawczych dziewczyna.
Słucham. Słucham. A, to ty, Reniu. Dzwoniłaś do mnie przed chwilą?
Nie, a czemu pytasz?
Bo miałam przed chwilą jakiś głuchy telefon.
Może to jakaś pomyłka.
Być może, ale słyszałam oddech jakiegoś faceta.
Nie przejmuj się, teraz pełno takich czubów.
No dobra, widzimy się dzisiaj?
Tak, spotkamy się po drodze, tam gdzie zwykle.
No to dobrze, to na razie.
Pa.
Cześć.
Szczucin to niewielkie nad Wisłą położone małopolskie miasteczko. Do powiatowej Dąbrowy Tarnowskiej jest stąd tą drogą 17 kilometrów, do Tarnowa niespełna 50. Iwona była sympatyczną, a także atrakcyjną, ładną dziewczyną. Wielu chłopców szczucińskich się nią interesowało, ale jak dotąd żadnego chłopaka na stałe nie miała. Miała za to serdeczną przyjaciółkę, Renię. Renata uczyła się w Zakopanem, w związku z tym w ciągu miesięcy roku szkolnego wiele czasu na podtrzymywanie tej przyjaźni nie było. Obie dziewczyny nadrabiały to w czasie wakacji. 2 lata temu obie właśnie wakacje spędzały w Szczucinie. 13 sierpnia umówiły się około godziny 19:30. Iwona wyszła z domu, spotkała się z Renią tam w miasteczku, w Szczucinie, a potem przyszły obie tutaj do tego zajazdu leśnego, który wtedy nazywał się Maurox. Były tu mniej więcej 15 minut po godzinie 20.
Słuchaj, Iwonko, może byśmy poszły na dyskotekę? Tutaj w Szczucinie ma być.
Tutaj w tym lokalu?
No właśnie nie wiem dokładnie gdzie.
Dobrze, tylko wiesz, niedługo, bo ja tak między 10 a 11 muszę być w domu. Bo wiesz, rodzice się martwią, a zresztą później boję się sama iść do domu.
A to tak same pójdziemy?
To może Marta by z nami poszła? Przecież Agnieszka też na pewno by się wybrała z nami.
No zobacz, chłopaki idą, może też z nami by poszli.
O, cześć dziewczyny.
Co was słychać?
No w porządku.
Co porobicie? Dyskutujecie?
Słuchaj, wybieramy się w sobotę na dyskotekę. Może byście poszli z nami?
A nie ma sprawy.
Gdzie pójdziemy?
A to na górze. Słyszałam, że nieźle grają.
Dobrze, ale ja nie mogę być długo, bo rodzice mi nie pozwolą.
Co ty się martwisz? Jeszcze nie poszedł, już się martwisz.
No właśnie. Ale wiecie co, psuje się pogoda. Albo wejdziemy do środka, albo idziemy do domu.
Ja już idę do domu. Idziesz?
No, ja chyba też już pójdę.
Wiecie co, my pójdziemy z wami. No to wiesz co, my idziemy teraz w tą stronę na bloki. Wy?
My idziemy raczej w tym kierunku. To tak jak żeśmy się umawiali, tak?
No, nie ma sprawy.
Tak, chyba tak, no.
Dobrze, to na razie, do soboty.
No, to cześć, na razie.
Na razie. Tak, dobrze.
Nie będziesz się bała dalej sama?
Nie no, słuchaj, zobacz, jacyś ludzie tam idą, także dołączę się do nich.
To ja będę u ciebie w sobotę.
Tak, tak jak żeśmy się umawiały. Dobrze, wieczorem w sobotę.
Dobra, dobra.
To na razie, cześć.
No to na razie, pa.
Z chłopcami dziewczyny pożegnały się po przeciwległej stronie szczucińskiego rynku, a same rozstały się tutaj. Renata wróciła do Zebry i poszła w kierunku swojego domu, a Iwona ruszyła tędy, ulicą doktora Rudnickiego, dalej do Lipowej, przy której mieszkała. Była godzina 21:30. O tej porze roku to już ciemno, a także pusto. Z tym, że Iwona była dziewczyną ostrożną i miała zwyczaj asekurować tę drogę do domu jakimś towarzystwem. Renata twierdzi, że w głębi tej ulicy majaczyły jakieś dwie sylwetki do dziś nieustalonych osób, idące w tamtym kierunku, w towarzystwie których miała, doganiając ich, wędrować do domu Iwona. Ale do tego domu nie dotarła, mimo że stąd miała już bardzo blisko, to jest około 1 kilometra. Co właściwie stało się później, nie wiadomo. To, co pokażemy teraz, to policyjne domniemanie, hipoteza śledcza.
Zobaczcie, chłopaki, jaka fajna dupa idzie.
Ty to dawaj do niej, zagadamy. No dawaj, dawaj. Cześć mała. Co tak sama?
Tak jakoś.
Słuchaj, może cię podwiozę gdzieś.
Nie, dziękuję.
A dlaczego nie?
Nie, dziękuję.
No co ty, z jakiego ty świata jesteś? To co, zabawimy się może?
Nie, dziękuję.
A co? Co nie? Co nie? Co nie?
Puść mnie!
Policja sprawdzała później szczegółowo dom po domu wzdłuż tej ulicy. Niestety nikt nic nie widział, nie słyszał. Czy rzeczywiście? Czy było tak, jak pokazaliśmy? Czy jakoś inaczej? Czy Iwona znała ludzi, którzy zaczepili ją na tej drodze? Czy jechali i jakim samochodem? Czy byli to obcy? Więcej pytań niż odpowiedzi. Na niebie w tym czasie gromadziły się chmury, zanosiło się na silną ulewę.
Nie pasowała? Zaraz zobaczę. Będziesz miała przejażdżkę.
Czego jej tam nie uciśnie?
Zamknij sobie wreszcie! Gdzie? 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 O kurde, uciekła!
Łapią, łapią!
Dawaj ją! Chodź tutaj! Chodź tutaj!
Komisariat Policji Szczucin, sierżant Filipski, słucham.
Chciałem zgłosić zaginięcie mojej córki, 17-letniej Iwony Cygan.
Kiedy córka wyszła z domu?
Wczoraj wieczorem miała wrócić do 10.
Może zatrzymała się u koleżanki?
Właśnie jej koleżanka powiedziała, że wczoraj były razem w barze, a potem pożegnały się i córka poszła do domu.
Wie pan, to może u innej koleżanki.
To niemożliwe, dałaby znać, moja córka to odpowiedzialny człowiek.
Przyjąłem zgłoszenie, udajemy się tam do pana.
Ten telefon od ojca Iwony szczucińska policja odebrała dokładnie o godzinie 13, 14 sierpnia 1998 roku. Półtorej godziny później zadzwonił następny telefon. Jeden z rolników, mieszkańców wsi Łęka Szczucińska, poinformował, że wracając z pola tym oto wiślanym wałem w tym miejscu zauważył częściowo obnażone zwłoki młodej kobiety. To jest to miejsce.